Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, Księga Pierwsza. Księga pierwsza zaczyna się od inwokacji Litwo, ojczyzno moja. Tadeusz wraca do rodzinnego majątku po długiej nieobecności. Udaje się do swojego dawnego pokoju, ale zaskoczony odkrywa, że ktoś już tam mieszka. Przez okno zauważa młodą dziewczynę podlewającą kwiaty w ogrodzie. Dziewczyna wchodzi do pokoju, lecz na widok młodzieńca szybko się wycofuje. Tadeusz spotyka się z Wojskim, który relacjonuje mu aktualne wydarzenia, w tym spór między hrabią a sędzią o stary zamek, będący dziedzictwem rodu Horeszków. Trwają przygotowania do uczty, mającej rozwiązać ten konflikt. Wojski prowadzi Tadeusza do lasu i opowiada historię Horeszków. Po drodze spotykają towarzystwo wracające ze spaceru, w tym sędziego, który jest wzruszony widokiem bratanka. Protazy przenosi stoły z dworu do ruin zamku, gdzie wieczorem rozpoczyna się uczta. Obok Tadeusza pozostaje wolne krzesło. Sędzia, zauważając rozkojarzenie młodzieńca, zaczyna mówić o grzeczności. Goście dyskutują o polityce i francuskiej modzie. Rejent i asesor kłócą się o to, który z ich chartów upolował zająca, kusy czy sokół. Proszą Wojskiego o rozstrzygnięcie, lecz ten odmawia, twierdząc, że polowania na zające są poniżej jego godności. W pewnej chwili do sali wchodzi Telimena, która siada obok Tadeusza i zaczyna z nim flirtować. Tadeusz myli ją z dziewczyną, którą wcześniej widział w ogrodzie i odwzajemnia jej zainteresowanie. Uczta dobiega końca, a goście się rozchodzą. W nocy do Soplicowa przybywa ksiądz Robak. Bernardyn o wyglądzie i zachowaniu, sugerującym, że ma za sobą żołnierską przeszłość. Nakazuje obudzić sędziego i przekazuje mu tajne informacje.